Działkę kupuje pana rodzina.
Tak.
Nie widzi pan tu konfliktu interesów?
Szczerze powiem nie, bo przetarg był wystawiony. Procedura nie różniła się od żadnej procedury w tym urzędzie.
Działka o powierzchni 0,7 hektara składała się z gruntów zadrzewionych i zakrzewionych.
Tak, znaczy sprzedał działkę i okazało się atrakcyjną działkę z dostępem do jeziora, sprzedał swojej córce i zięciowi. To już sam fakt jakby tych powiązań rodzinnych budzi bardzo poważne wątpliwości. Nawet jeżeli by ta sprzedaż przebiegła zgodnie z prawem, to starosta powinien jak ognia unikać sprzedaży majątku, którym zarządza, członkom swojej rodziny.
Mogę potwierdzić tylko, że przedmiotem postępowania jest rzeczywiście sprzedaż jednej z działek pozostających w zasobach gminy.
Niewiele ponad 67 tysięcy złotych, prawie 80 arów działki z bezpośrednim dostępem do jeziora w urokliwym miejscu.
Zrobiłby pan to jeszcze raz?
Powiem tak, urzędnik musi się kierować prawem. Ja prawa nie przekroczyłem. Jestem tego pewien. Jestem tego pewien, więc pewnie z takiego punktu tego, co ja teraz przeżywam, pewnie nie.
Wartość tej działki w sposób ewidentny została zaniżona, bowiem gdy została przeznaczona do sprzedaży, plan zagospodarowania przestrzennego obowiązujący nie dopuszczał możliwości zabudowy jednorodzinnej. Ponadto ta działka nie miała bezpośredniego dostępu do drogi publicznej.
Ja też starałem się, żeby było wszystko przejrzyste, bo nawet gdy geodeta zewnętrzny po sprzedaży stwierdził, że jednak ona ma dojście do drogi. Poprosiłem sąsiadów tutaj do mojego biura z panem dyrektorem geodezji, bo też czułem się jak gdyby no, nie tak, jak powinno to być.
Oczywiście, że na mnie się to skupia. I ja jak gdyby no, tłumaczę się z czegoś, co w moim mniemaniu nie jest nic niezgodne z prawem, ale oczywiście się tłumaczę. I szkoda, że ta droga jak gdyby w wyniku pomiaru się znalazła, bo myślę, że to i tak by znalazło inne rozwiązanie, więc tutaj tylko mam żal. Znaczy, może nie żal, ale no, kosztuje mnie to wiele.
Krótko po sprzedaży, po dokonaniu procesu sprzedaży okazało się, że znalazły się w cudowny sposób mapy, które wskazywały na to, że jednak działka ma dostęp do drogi.
Każdy geodeta uprawniony ma dostęp do krajowego rejestru map. I on tam chyba odnalazł. Na pewno nie w starostwie.
A Rada Gminy Ostróda dokonała zmiany planu zagospodarowania przestrzennego tej jednej konkretnej działki, w efekcie czego można już tutaj stawiać dom.
Praktycznie ja nie mogę nie przyjąć wniosku. Ciężko w tej chwili przypomnieć, w jakiej to było formule. Formalnego wniosku, prawda, formalny wniosek dotyczący przystąpienia czy wywołania uchwały intencyjnej nie było. Bardzo możliwe, że to przysłowiowo odbyło się na telefon. Ciężko mi dzisiaj na ten temat wypowiedzieć. Fakt jest taki, że ten plan został zmieniony i ta działka faktycznie została no, dołączona do tego planu, ale tu chciałbym powiedzieć, że no, wcześniej już dla tego terenu, dla tej okolicy plan był wykonany.
No dobra, ale też no, jakby rozumiem. Był pan w urzędzie gminy, wspominając, żeby zmienić plan zagospodarowania przestrzennego dla tej konkretnej działki?
Nie. Nie, nie.
Nie dzwonił pan do urzędu?
Nie.
Nawet w roli ojca, nie starosty?
Nie, nie, nie.
Jest to niemożliwe, też trzeba sobie jasno powiedzieć, żeby sobie to wójt czy jakikolwiek pracownik wymyślił. No zawsze musiał gdzieś wcześniej ten sygnał od zainteresowanych osób trafić do urzędu. To trzeba jednoznacznie powiedzieć, bo w taką sytuację nie wierzę.
Pan wojewoda dokonał kontroli sprzedaży w ogóle mienia. Ja mam ten protokół. I kontrolował również sprzedaż tej działki. Żadnych uwag, jeżeli chodzi o pana wojewodę.
Kontrola z końcówki roku 2022, przełomu lat 22-23, no nie wykazała żadnych nieprawidłowości. Kontrola dotyczyła spraw prowadzonych przez Starostwo Ostródzkie.
Starosta w wielu przypadkach postępuje w sposób absolutnie nieetyczny i nieakceptowalny. Wykorzystuje majątek służbowy do celów prywatnych, nagina prawo w ten sposób, żeby z budżetu powiatu uzyskiwać jak największe środki finansowe.
Najpoważniejsze i takie najbardziej istotne, które z tego zawiadomienia wynikają, dotyczą przede wszystkim wykorzystania samochodu służbowego do celów prywatnych, nieprawidłowości w wypłacie ekwiwalentów za urlop wypoczynkowy.
Gigantyczne ekwiwalenty pobrał tylko starosta, wicestarosta i członek etatowy zarządu powiatu.
Ja też to rozumiem, że no, ktoś może mieć i słuszne pewnie uwagi co do wypłaty tych ekwiwalentów, ale myślę, że jest to tak, no nie jestem sam, nie ma co tu ukrywać, bo na tych funkcjach ludzie no, pracują dużo. Oczywiście nie jest to żadne tłumaczenie i ten urlop trzeba wykorzystywać i na pewno tak będzie.
Mówimy o kwocie w przypadku starosty niemal 60 tysięcy brutto. Jeżeli doliczymy do tego jeszcze koszty pracodawcy, to da to kwotę ponad 70 tysięcy złotych z budżetu powiatu. Natomiast w przypadku wicestarosty i członka etatowego, no to mniej więcej koszt około 50 tysięcy.
To chyba było 60 dni łącznie. Rzeczywiście tutaj będziemy pilnować tych spraw, żeby na te urlopy wykorzystywać.
Niestety my jako samorządowcy, osoby publiczne, no musimy mieć w tyle głowy, że to, co, jak to się mówi, może zwykły Kowalski, to my musimy się zastanowić, czy nam to wypada.
Sprawa została wstępnie zakwalifikowana jako 231, czyli przekroczenie uprawnień. Postępowanie jeszcze jest na wstępnym etapie i na razie polega na gromadzeniu materiałów źródłowych, czyli dokumentów z gminy i też przesłuchania świadków w tej sprawie.
Ale to nawet dobrze dla mnie, tak szczerze pani powiem, bo to zamknie sprawę za jakiś czas.